Partnerem reklamowym redakcji jest Komputronik. Wejdź na komputronik kropka p l i sprawdź okazję dnia.
A R N dot E U.
Witchfire od naszego rodzimego studia The Astronauts trafił do graczy we wczesnym dostępie na platformie Epic Games Store już we wrześniu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Projekt śledziłem z zainteresowaniem od jego pierwszych zapowiedzi, ale nigdy nie znalazłem okazji, by samemu zanurzyć się w tym mrocznym świecie. Aż do teraz. W związku z publikacją sporej aktualizacji deweloper udostępnił nam klucz do swojej pierwszoosobowej strzelanki. Zakasałem rękawy, chwyciłem za broń, założyłem na twarz maskę łowcy czarownic i wyruszyłem na przygodę, by dostać sromotny wpierdziel. Raz za razem. Bo Witchfire to nie miejsce dla osób o słabych nerwach. To nie produkcja dla tych, którym brak cierpliwości i samozaparcia. Niemniej ci gotowi podjąć wyzwanie zostaną nagrodzeni za swoją determinację. Ale może po kolei.
War rages between the witches and the remnants of humanity ruled by the church.
Po jednej stronie my, resztki ludzkości rządzone przez Kościół.
Despite the in a distant land controlled by one of the witches, evil spies discover the wreckage lost in the seventh century.
Po drugiej one, złe wiedźmy i ich upiorne zastępy. Wyraźnie przegrywamy wyniszczającą wojnę z nimi, ale szalą zwycięstwa na naszą korzyść może przechylić odkryty przez papieskich zwiadowców wrak statku, który zaginął kilkaset lat temu.
It two thousand change the course of the sunken ship. Only witch
Ten znajduje się na terytorium kontrolowanym przez jedną z wiedźm, a na jego pokładzie ma znajdować się wartościowy artefakt.
these anointed by the Pope himself to return the artifact.
Papież decyduje się wysłać na trudną misję odzyskania tego potężnego przedmiotu jednego ze swoich łowców czarownic, czyli nas.
Long and arduous journey, low on resources with unnatural powers and with most of their belongings lost.
Zmęczeni podróżą w głąb terenów wroga z ograniczonymi zasobami, musimy jakoś przeciwstawić się siłom zła i wykonać tę, wydaje się, samobójczą misję. I uwierzcie mi, nie będzie łatwo. Rozgrywkę zaczynamy od wybrania jednego z sześciu dostępnych łowców czarownic, zwanych również drapieżnikami. Każdy z nich ma inny ekwipunek startowy. Składać się na niego mogą broń palna, broń demoniczna, zaklęcie oraz różnorakie amulety i fetysze dające naszemu bohaterowi różne bonusy. Każdy z drapieżników posiada sześć cech o różnych wartościach. Witalność wpływa na maksymalną liczbę punktów życia. Leczenie determinuje to, jak szybko i jak dużo zdrowia odzyskujemy, gdy korzystamy z mikstur i innych leczniczych przedmiotów.
Wytrzymałość definiuje zarówno maksymalną liczbę punktów kondycji, którą zużywamy, gdy biegamy, skaczemy i daszujemy, jak i na tempo jej regeneracji oraz zasięg wspomnianego dasha. Czarownictwo odpowiada za prędkość odnawiania się czarów, które za każdym razem, gdy są wykorzystywane, potrzebują nieco czasu, by się naładować. Metanoja decyduje o tym, jak dużo tytułowego wiedźmiego ognia, o którym więcej później, wchłaniamy podczas jego pozyskiwania. Zaś szczęście wpływa na te wszystkie elementy rozgrywki, które wymagają farta, jak choćby na to, co tam nam się trafi w odnajdywanych tu i ówdzie skrzyniach. Po wyborze naszego drapieżnika trafiamy od razu do Hermitorium, czyli bazy wypadowej podczas naszej niebezpiecznej krucjaty. Zaniedbane, rozpadające się miejsce jest jednocześnie naszym największym przyjacielem i sprzymierzeńcem. To tutaj możemy złapać oddech między wyprawami do kontrolowanych przez wiedźmy lokacji. Tutaj warzymy eliksiry lecznicze i organizujemy swój ekwipunek. Tu także, korzystając z magicznego warsztatu, możemy zamawiać u kościoła nowe bronie czy czary, których dostarczenie zajmie trochę czasu, ale niejednokrotnie nowe pukawki będą warte oczekiwania. Eksplorując Hermitorium, odkryjemy wiele jego pozostałych sekretów, na przykład odblokujemy następne pokoje i korytarze, czy dotrzemy do postaci niezależnych, takich jak kupiec. Przy spełnieniu odpowiednich warunków możemy również zwiększyć poziom gnozy, czyli specjalnej wiedzy łowców czarownic. Im jest ona większa, tym trudniejsza staje się gra. Pojawiają się nowe zagrożenia, a przeciwnicy mogą zaskoczyć ukrytymi dotąd umiejętnościami. Jednocześnie jednak zwiększanie gnozy odblokowuje nowe ścieżki w lokacjach, sprawia, że jesteśmy silniejsi i jest niezbędny do dalszego postępu w grze. I wreszcie w naszej bazie możemy również wydawać wiedźmi ogień na rozwijanie opisanych wcześniej statystyk. Witchfire to najważniejsza rzecz w grze. Dzięki niej drapieżnicy posiadają swoje nadnaturalne zdolności i mogą korzystać z magii. Wiedźmi ogień pozyskiwany jest z pokonanych przeciwników, otwieranych skrzyń oraz za wykonywanie przeróżnych aktywności, jak rozgramianie całych oddziałów wroga. Jest on nam potrzebny nie tylko do rozwoju naszej postaci, ale i dalszego progresu. Haczyk polega na tym, że zasobu tego nie da się magazynować. Nosimy go cały czas przy sobie i jeśli polegniemy w walce, to tracimy cały jego zapas. Po każdej śmierci powracamy do Hermitorium i możemy odzyskać utracony wiedźmi ogień na modłę Souls-like'ów, czyli wracając do miejsca naszej porażki. Jeśli nam się to jednak nie uda i znów zginiemy, to cały ten Witchfire przepada na zawsze. Wyjątek stanowią tu kryształy również zawierające w sobie ten zasób. Tych nie tracimy w momencie śmierci i możemy je rozbić w dowolnym momencie, aby pozyskać zamknięty w środku wiedźmi ogień. Poprzez znajdujący się w bazie portal możemy wybrać się do kilku różnych lokacji. W Early Accessie dostępne są póki co trzy: Wailing Tower, Scarlet Coast i Iron Gate Castle. Każda z nich to oddzielny mini otwarty świat, który możemy swobodnie eksplorować. Odnajdziemy tu niebezpieczne obszary, które trzeba oczyścić, wybijając wszystkich znajdujących się tam przeciwników, mini-bossów, wartościowe przedmioty, skrzynki z zaopatrzeniem, mniejsze poboczne aktywności. Odkryjemy też kilka tajemnic tego mrocznego uniwersum. Innymi słowy, naprawdę jest tutaj co robić. Każda lokacja ma swój ostateczny cel, który trzeba wypełnić. Najczęściej jest to odnalezienie i zwyciężenie chowańca wiedźmy, potężnego i trudnego do pokonania bossa. Nie dość, że najpierw będziemy musieli rozwinąć naszego drapieżnika, by być w ogóle gotowym na takie wymagające starcie, to jeszcze należy spełnić kilka warunków, by do takiego bossa się dostać. Może to być wykonanie jakiegoś zadania albo osiągnięcie odpowiedniego poziomu opisywanej już przeze mnie gnozy. Każdą z wymienionych miejscówek będziemy odwiedzali kilkukrotnie, nawet nie dlatego, że w Witchfire często się ginie, ale dlatego, że cała gra jest zaprojektowana trochę jak Metroidvania. Niektóre miejsca w danej lokacji będą dla nas początkowo zamknięte, dopóki nie wykonamy jakiejś czynności lub odpowiednio się nie rozwiniemy, a to czasami będzie wymagało płynnego przemieszczania się między tymi trzema poziomami. Witchfire to nie jest F P S pokroju Dooma, gdzie przebijamy się przez kolejne liniowe poziomy. To Dark Souls strzelanek. Pędzenie na złamanie karku w sam środek zastępów wroga to nie jest najlepszy pomysł. W trakcie walki liczy się nie tylko zręczność, ale również taktyka, dobre przygotowanie, a przede wszystkim mądre wybieranie, jakiej walki chcemy się podjąć. Czy jesteśmy już odpowiednio silni i doświadczeni, by zrobić kolejny krok? A może musimy najpierw pogrindować nieco Wiedźmiego Ognia i rozwinąć jakąś statystykę lub zamówić nową broń. Przed takimi dylematami będziemy stawali wielokrotnie i będziemy ginąć wielokrotnie. Gra potrafiła momentami silnie mnie zirytować, gdy kolejny wypad z bazy kończył się moją haniebną śmiercią, ponieważ popełniłem za dużo błędów. Dosłownie, ponieważ w Witchfire nie wolno za często się mylić. Sięgnięcie po eliksir, gdy ma się ich zero w plecaku, czy nieudany unik w trakcie starcia przyciąga uwagę wiedźmy. Jeśli popełnimy za dużo fuck-upów, to nakładana zostaje na nas klątwa i odpala się wydarzenie, w trakcie którego może i da radę sporo zyskać, ale i wiele stracić, jeśli nie poradzimy sobie z postawionym wówczas wyzwaniem. Innymi słowy, im częściej będziemy się mylić podczas jednorazowej wizyty na terytorium przeciwnika, tym trudniej nam będzie. Przyznaję, że grę rozpoczynałem trzykrotnie. Przy pierwszym podejściu kompletnie nie wiedziałem, co robię, doprowadzając się w ten sposób do frustracji. Nie do końca jeszcze czułem, które statystyki przydadzą mi się bardziej i najlepiej będą pasowały do mojego stylu grania. Do tego mam nieco do zarzucenia słabej czytelności produkcji. Od samego początku rzuca się w nas bardzo wieloma mechanikami, obiektami, elementami. Połapać się w tym na początku jest trudno i też rozumiem, że odkrywanie wszystkiego, co gra ma do zaoferowania oraz uczenie się na własnych błędach jest elementem zabawy w produkcji od The Astronauts, jednak mi szło tak Kiepsko, że musiałem zacząć grę jeszcze raz. Za drugim razem było lepiej, ale miałem wrażenie, że znów wybrałem sobie pod swój styl gry nieodpowiedniego łowcę, tak więc finalnie zacząłem Witchfire trzeci raz i dopiero wtedy coś mi kliknęło i zaczęło iść. Bogatszy o nabyte wcześniej doświadczenie ruszyłem z kopyta. Nadal rzucałem mięsem pod nosem przy każdej śmierci, ale tym razem wiedziałem, co robię. Sam sobie postawiłem konkretne cele i nadałem im różne priorytety. Krok po kroczku posuwałem się naprzód, stając się z czasem największym koszmarem moich wrogów. To, co jednak do samego końca mnie irytowało, to częsta potrzeba grindu. Wyprawa po Wiedźmi Ogień, potem powrót do Hermitorium, by wydać to na rozwój cechy, kolejna wyprawa do innej lokacji, by poczekać, aż kościół dostarczy nowej broni i tak dalej, i tak dalej. Momentami Witchfire jest przez to żmudny. Postęp bywa powolny i często trzeba uzbroić się w cierpliwość. Podejrzewam, że bardzo wielu osobom się to spodoba, ale wiele też się od tego odbije. To nie jest tytuł dla szybkiej satysfakcji, tutaj na swój zastrzyk dopaminy trzeba zapracować, ale dzięki temu jest finalnie tak silny. To, co gra robi świetnie, to oddanie tego uczucia rośnięcia w siłę. Faktycznie stajemy się z każdą wyprawą coraz lepsi. Nie tylko dlatego, że nam lecą do góry statystyki, ale również dlatego, że to my, grający, uczymy się na swoich błędach i nabieramy doświadczenia. Może i zaczynałem grę trzy razy, ale za tym trzecim, ojojoj, pierwsi napotkani przeze mnie oponenci nie mieli żadnych szans, gdy już wiedziałem co i jak. Jak wspomniałem, możemy nosić przy sobie broń palną, maksymalnie dwie sztuki, oraz potężną broń demoniczną, do której amunicja jest jednak niezwykle rzadka. Będąc lojalny danej strzelbie, rewolwerowi czy karabinowi, możemy je rozwinąć znów spełniając konkretny warunek, na przykład eliminując nimi konkretną liczbę przeciwników. Osiąganie kolejnych poziomów rozwoju broni daje nam dostęp do niejednokrotnie ciekawych umiejętności. Warto więc eksperymentować na początku, by finalnie znaleźć swój ulubiony zestaw pasujący pod nasz styl gry i trzymać się go odpowiednio rozwijając z czasem. Przewagi w walce z siłami zła dostarczają nam także arkana. Za wyczyszczenie rozmieszczonych na mapie wrogich terytoriów dostajemy każdorazowo możliwość wyboru jednego z dwóch perków. Trzech, jeśli posiadamy przy sobie specjalne pióra znajdowane w trakcie eksploracji, a którymi odblokowywać można dodatkowy wybór. Mówimy tu o typowych dla rogalików bonusach jak szybsze przeładowanie, więcej punktów kondycji, zwiększona liczba pozyskiwanego wiedźmiego ognia z podpalonych przeciwników i wiele podobnych. Zachęca to zatem do atakowania wrogów i rozgromieniu kilku oddziałów, zanim ruszymy dalej w stronę chowańca czy innego celu. Tytuł prezentuje się bardzo dobrze. Graficznie jest na co popatrzeć, a projekty zarówno lokacji, jak i przeciwników kreują ten spójny, mroczny i ponury świat Witchfire. Wyblakłe kolory nadają całości wyjątkowej atmosfery, która mi bardzo przypadła do gustu. Jeszcze bardziej zachwyciła mnie jednak sfera audio ze świetnym udźwiękowieniem oraz może mało dynamiczną, ale klimatyczną muzyką.
Cieniem na to rzucają się jedynie dość częste przycinki. Witchfire jest dostępny we wczesnym dostępie, więc spadki klatek czy doładowujące się tekstury, gdy wkraczamy do lokacji, to norma. Mnie bardziej irytują przycinki w bazie niemal za każdym razem, gdy wchodzę w interakcję z obiektami, jak choćby z warsztatem. Liczę jednak, że przed pełną premierą gra otrzyma poprawki usprawniające płynność rozgrywki. Skrócenie loadingów również byłoby mile widziane. Kiedy poniesiemy śmierć w walce, to automatycznie przenosi nas do hermitorium. Czekamy, aż poziom się załaduje, a potem jeśli chcemy od razu spróbować kolejnej wyprawy, to obracamy się w stronę portalu, wybieramy lokację i znów gapimy się na loading screen. Pomijając już długość loadingów, wydaje mi się, że brakuje tu po prostu dodatkowej opcji try again lub czegoś w tym stylu. Nie zawsze jest bowiem potrzeba, by po porażce wracać się do bazy. Zwłaszcza gdy straciliśmy cały zapas wiedźmiego ognia. Często zatem nie do końca jest co w hermitorium robić. Poza tym Witchfire ma kilka irytujących pierdółek. W każdej lokacji możemy odnaleźć portal pozwalający nam wrócić do bazy, ale należy odczekać ponad dwadzieścia sekund, zanim się otworzy, gdy się do niego zbliżymy. Rozumiem, z czego to wynika, mamy odczuwać zagrożenie, gdy kolejne siły wiedźm nacierają na nas, a my w napięciu oczekujemy, aż teleport zabierze nas do bezpiecznego hermitorium. Ale ja najczęściej stawałem przy portalu sam jak palec, bez wrogów w zasięgu wzroku i czekałem jak ta sierota. Rozmieszczenie obiektów na mapie jest losowe, a to też czasami doprowadza do trudnych i denerwujących momentów. Jak na przykład kiedy kilka baz oponentów pojawiło mi się blisko siebie i bardzo ciężko było mi je wyczyścić, gdy wspierały się nawzajem w walce ze mną. Wiem, że taki jest urok gier z elementami roguelite'a, ale bywało to odrobinę nie fair. To są jednak jedynie drobne mankamenty, które dzięki wczesnemu dostępowi łatwo wyeliminować. Przeklinałem wielokrotnie i momentami miałem ochotę cisnąć myszką o ścianę, ale zawsze potem próbowałem jeszcze raz. Witchfire to gra przynajmniej dla mnie trudna, ale jednocześnie satysfakcjonująca. Klimatyczna przygoda, która jest wymagająca, bo taka ma być. Po każdej porażce brałem głęboki oddech i zdawałem sobie sprawę z tego, że wynikła ona z moich pomyłek. Bo byłem zbyt pewny siebie, bo nie przemyślałem następnego ruchu, bo się źle przygotowałem. Szanuję Witchfire za to, że bywa piekielnie trudne, ale jednocześnie zawsze uczciwe. To, co oferują nam tutaj polscy deweloperzy, wygląda niezwykle obiecująco. Czekam na kolejne lokacje, by znów wybrać się na niebezpieczne wyprawy. Jeśli twórcy dorzucą do tego nieco pracy nad optymalizacją oraz czytelnością swojej gry, nad lepszym wprowadzaniem grającego w ich świat, to możemy przy pełnej premierze otrzymać naprawdę znakomitą grę. Polecam wybrać się na tę przygodę już teraz, jeśli macie w sobie dość odwagi. Trzymajcie się i do następnego.